Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Droga od producenta do konsumenta często wiedzie przez dostawców i sprzedawców, w tym sieci handlowe. Jest to niezwykle istotne, aby podmioty, które są zaangażowane w dostawy żywności dla Polaków, dbały o siebie nawzajem, postępowały uczciwie i odpowiedzialnie. Nieuczciwe wykorzystanie przewagi kontraktowej jest absolutnie niedozwolone z punktu widzenia przepisów prawa. Jest to również haniebne z punktu widzenia odpowiedzialności, jaką powinny wykazywać się pomiędzy sobą podmioty zaangażowane w łańcuch dostaw żywności dla konsumentów. Zdecydowałem o nałożeniu kary ponad 700 milionów złotych na Jeronimo Martins Polska, właściciela sieci sklepów Biedronka, za nieuczciwe wykorzystanie przewagi kontraktowej. Jeronimo Martins Polska stosowała system retrorabatów, wymuszając głównie na dostawcach owoców i warzyw rabaty wsteczne. Oznacza to, że spółka wymuszała wstecznie po zapoznaniu się z obrotem za dany miesiąc swego kontrahenta dzielenie się wynagrodzeniem za zrealizowane dostawy głównie owoców i warzyw, ale nie tylko. Tego typu praktyki należy uznać za skrajnie nieuczciwe, ale również nieodpowiedzialne. Niezwykle ważne jest, aby podmioty dbały o siebie nawzajem, postępowały uczciwie i wykazywały się właśnie tą daleko idącą odpowiedzialnością za swoich dostawców. Jest to kluczowe właśnie w sektorze rolno-spożywczym, gdzie tego typu odpowiedzialność ma ogromne znaczenie dla gospodarstw rolnych, dla producentów żywności, dla rozwoju sektora rolno-spożywczego, ale także dla bezpieczeństwa żywnościowego Polski. Decyzja o nałożeniu kary finansowej na Jeronimo Martins Polska w wysokości ponad 700 milionów złotych to jasny sygnał wysłany także do pozostałych sieci handlowych, że tego typu praktyki, gdzie wymuszane jest dzielenie się osiągniętym wynagrodzeniem za już zrealizowane dostawy produktów, jest absolutnie niedopuszczalne. Co więcej oznacza ta decyzja? Przede wszystkim producenci, którzy spotkali się z tego typu praktyką, dostawcy, którzy musieli w sposób systemowy dzielić się już osiągniętym wynagrodzeniem, niekiedy wynoszącym nawet 20% całego obrotu osiągniętego we współpracy z siecią handlową Biedronka, powinni jak najszybciej wystąpić z roszczeniem do sądu o odszkodowanie za tego typu praktyki. Jednocześnie Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów w tego typu sprawach gotowy jest udzielać istotnego poglądu w sprawie, wspierając tym samym roszczenia dostawców i producentów. Zachęcamy tym samym dostawców i producentów żywności, którzy zostali dotknięci tą haniebną praktyką ze strony Jeronimo Martins Polska, właściciela sieci handlowej Biedronka, do tego, aby występowały z roszczeniem względem sieci i występowały do nas o istotny pogląd w sprawie. Ułatwi to im dochodzenie roszczeń.